Jest jeszcze jedna metoda, rzadko stosowana, bo jest pracochłonna. Czyszczenie ślizgu miękkim smarem hydrocarbonowym. Polega to na tym, że nakładamy ten smar na ślizg. Zresztą pokażemy. No to nie zajmie nam dużo, tylko wezmę sobie nartę małą. Jak już mam założone. Smar hydrokarbonowy, miękki smar hydrokarbonowy ma tą zaletę, że wchodzi głęboko w tą strukturę tego ślizgu, tą porowatą strukturę, o której Wam mówiłem, i za chwilę on po prostu pęcznieje i wydobywa się na zewnątrz, biorąc ze sobą te wszystkie zanieczyszczenia, które tam są w środku. Także to jest ta jego właściwość. Generalnie, no mówię, mało ludzi już to stosuje z uwagi na czasochłonność, bo to jakby nie było, zobaczycie, trzeba nałożyć ten smar, trzeba go scyklinować, prawda? Dosyć szybko, więc to jest kolejny po prostu powód, dlaczego tej metody nie stosować. Ale jeżeli oczywiście ktoś ma czas, jak najbardziej można to zrobić. Ja nagrzeję żelazko. Zobaczymy. Dobra. No, taki smar uniwersalny to się nada. To jest z hydrokarbonu, także nie będzie problemu. Ja sobie tu ustawię tylko temperaturkę. Niech będzie 125. Kwestia jest tego typu. Generalnie na większości, powiedzmy, smarach producent określa, jaka jest temperatura topnienia tego smaru. Także tam gdzieś na pudełeczku albo gdzieś tam na stronie producenta jest informacja, że na przykład ten smar się topi dobrze w zakresie temperatur załóżmy 100 do 120, albo 110 do 120, albo 145, w zależności jaki smar mamy. Także generalnie ta temperatura jest tam określona, a gdyby jej nie było, to najprostszą metodą sprawdzenia tego to jest po prostu tak, no, jeżeli dysponujemy jakimś żelazkiem, które powiedzmy jakąś tam podziałkę, no to dobrze, no to sobie ustawiamy między 100 a 120. To jest taka, można powiedzieć, najbardziej optymalny zakres tych miękkich smarów hydrokarbonowych. I wtedy po prostu robimy tak, wtedy sobie bierzemy ten smar, prawda, przykładamy i widzimy, i patrzymy, jak on się topi. Jak nam się topi bardzo łatwo i po prostu i kapie nam szybko, to znaczy, że ta temperatura jest optymalna. Gdybyśmy na przykład przyłożyli i widzimy, że kurde, czekamy, czekamy, czekamy i dopiero nam leci, to znaczy, że mamy ją za nisko, więc musimy troszkę podkręcić. Więc to jest najprostsza zasada. A kwestia jest tego typu, jeżeli byśmy mieli za wysoką temperaturę, to on bardzo szybko topi się i przede wszystkim wydobywa się dym. To będziecie widzieć, to znaczy się, że te po prostu składniki, które są tam w parafinie jeszcze w tym, ulegają po prostu spaleniu. Więc to jest tak jak mówię, Będziecie to widzieć przy tym. Jeżeli nie macie, oczywiście nie dysponujecie informacją na temat, jaki smar po prostu ma jaką temperaturę topnienia, najprościej właśnie sprawdzić tak, jak Wam powiedziałem. Temperaturę dajmy sobie można od najniższej 100, a później sobie przekręcić, żeby po prostu znaleźć tą optymalną. Ja tu ustawiłem 125. Kwestia jest tego typu. Różne są techniki nakładania smaru. Generalnie ja kapię po prostu z tego, z rogu wygodniej mi jest, robię sobie taką sinusoidę. Jedni robią po prostu sobie takie szlaczki wzdłuż i w ten, inni jeszcze robią, taka oszczędna kwestia to jest na przykład w ten sposób i smarują sobie cały ślizg. To jest taka oszczędna metoda, jak sobie po prostu przytniemy i przy tym. No, ale tak jak mówię, są różne techniki i generalnie każda jest dobra, jeżeli po prostu pokryjemy smarem cały ten nasz ślizg. Więc to jak będziecie robić naprawdę, to nie ma tam jakiegoś znaczenia po prostu większego. Tyle generalnie wystarczy. Teraz sobie <clears throat> najgorzej jest w tych miejscach właśnie, gdzie są to, co Wam mówiłem, tak samo jest przy zbieraniu, jak już tą naturalną <clears throat> może nie naturalną, tylko tą krzywiznę i ten po prostu zrobimy. To jest ważne jest to, że zauważcie, że jeżeli po żelazku jak idziemy, zostaje nam woda, znaczy woda, zostaje nam po prostu smar w stanie płynnym, który po prostu zaraz nam tężeje. Więc znaczy się, że temperatura tutaj jest dobra. Ta prędkość przesuwu, wszystko zależy od tego generalnie, jaki mamy smar, jaką mamy temperaturę i jak on się po prostu zachowuje. Tu jest znowu ten tył. Ja sobie na razie wyłączę to żelazko. O. Pokryliśmy sobie ten nasz ślizg tym miękkim smarem hydrokarbonowym. To jest kwestia tego typu minutka, półtorej, dwie, maksymalnie, jak po prostu ten smar sobie tam ma leżeć na tym ślizgu. On jest jeszcze ciepły, także on, tak jak mówię, on głęboko sobie po prostu wchodzi w tą strukturę ślizgu i on za chwilę po prostu wydobywa się na wierzch, a my musimy po prostu tą warstwę sobie ściągnąć, żeby ten smar z tym brudem, który się wydobywa, po prostu usunąć z tego. I znowu przystępujemy do cyklinowania. Tu gdzieś miałem taki fragment, to byście zobaczyli brud, który wyszedł akurat biały, jest czarny, może nie widać, ale generalnie o, tutaj widać. To nie jest ślizg, to jest generalnie brud, który po prostu wyszedł z tego. O, czyli po prostu cyklinujemy do momentu, aż po prostu jest brak tego wióra, tego charakterystycznego wióra, przepraszam, który jest I to jest też, tak jak mówię, ostatnia z tych metod, jeżeli chodzi o oczyszczenie, najbardziej po prostu pracochłonna, no też kosztowna, prawda, bo jakoś tego smaru musimy tam gdzieś po prostu ten zużyć prądu. No ale zauważcie, już wióra nie ma, więc powiedzmy, że mamy nartę, ślizg, przepraszam, mamy wyczyszczony.